Witajcie na najszybszym unboxingu na świecie. Dokładnie, bo robimy dzisiaj unboxing płyty, którą zamówiłem sobie, czyli gry Ścieżka. Jest oczywiście zapakowana w <laughs> jakieś tam pudełko. Na szczęście sobie od razu wydrapałem tutaj dane, żeby nie było widać co i jak. No i historia tego jest dosyć śmieszna i zabawna, ponieważ przez przypadek zamówiłem to pocztą polską. A i byłem przekonany, że dobra, źle być nie może. I jak widać po stanie pudełka, pan listonosz na siłę próbował wepchnąć mi to do skrzynki pocztowej, myśląc, że to jakiś obrazek czy coś, więc boję się, że to może być uszkodzone, ale dobra, widzimy się za chwilę, jak to otworzę i zobaczymy stan tego. No i słuchajcie, moi drodzy, na całe szczęście Poczta Polska tym razem mu się nie udało mi czegoś zepsuć. Jak widzicie, ja sobie wspomagam się oświetleniem z telefonu. Jest to oczywiście ThePath, tak zwana edycja specjalna, czyli po prostu chyba po prostu gra w wersji pudełkowej. Ja sobie pozwolę światło wyłączyć, bo przeszkadza, widzę. A to nic nie daje. A tak będę musiał później posprzątać. Więc tak. A, to faktycznie jest edycja specjalna. Sprawdź na odwrocie. No to zobaczmy sobie. Ajajaj. O, jak odbija fajnie. Uhu, zobaczcie moją twarz. Hello there, siema, co tam? <laughs> Tak, siedzę sobie aktualnie ten. ThePath zabierze cię w stronę koszmaru, którego jeszcze nie było dane ci przeżyć. Podążaj ścieżką swoich lęków i grzechów. Poznasz najbardziej mroczne zakamarki swojej duszy. I T P duperele. Gra była mimo wszystko dobrze oceniana i gra została e, nie tylko jak najbardziej znana niż tylko gra. No tak, czyli słuchajcie, mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, e, jak widać, e, jakby moją twarz też widać przez odbijający się ten, czyli na całe szczęście nie zostało to w żaden sposób uszkodzone. No dobra, to sobie to otwórzmy, zróbmy mały opening. O Jezus Maria, ale to były czasy, jak się płyty były. No, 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 ej, powiem wam, wnętrze jest lepsze niż myślałem. Ja spodziewam się jakiegoś tandetu czy sito, to proszę, tu mamy ThePath, chyba ten, mamy tutaj nazwy wszystkich naszych um, kurwa. Mamy tutaj wszystkich naszych nazw kapturków, mamy tutaj e, Carmen lat siedemnaście, Ginger lat trzynaście, Scarlett lat dziewiętnaście, Rose lat jedenaście. Mamy tutaj nazwę gry i mamy też naszą Robin lat tego i Ruby lat piętnaście.
E, przepraszam za folię. <laughs> Jest też wersja polska językowa, tylko że ona nie jest dostępna na Steamie, ale istnieje patch, który można pobrać wersję polskojęzykową, więc na całe szczęście to tak czy siak da się to jest do odratowania. Ale płyta się zajebiście prezentuje, ja oczywiście jej nie będę wyjmował, ona sobie ma tak zostać już do końca. No i teraz zobaczmy sobie plakat. No, plakat się prezentuje mniej więcej w taki sposób. Mamy tutaj naszą, prawdopodobnie to właśnie emo kapturka, przepraszam za takie określenie, która podaje... To ja bym ja chciałem na pierwszym powiedzieć cytrynę, ale nie wiem. Oczywiście sama płyta i gra nie była droga, ale przeżyła bardzo wiele z panem, z panem z listonoszem. Na całe szczęście niestety plakat tak o jest zgnieciony, więc to nie było szans, bo już tak od razu był zgnieciony, więc ja sobie to wszystko pochowam. E, oczywiście niedługo na kanale może pojawią się pierwsze materiały też z ThePath. Oczywiście nie zamówiłem płytę tylko po to, by ten, bo ja już dawno grę to posiadam na Steamie. Ale taką chciałem mieć pudełkową wersję, żeby po prostu mieć ten, jakąś pamiątkę po tej grze. Bo lubiłem tą grę, szczerze mówiąc, niestety na piracie, co na piracie, ale długo w nią, w nią grałem. Oczywiście na kanale zobaczycie z niej niedługo pełną serię. Myślę, że także po paru chapterach z Corpse Party wystartuje też e, tego. Ale to będzie w informacjach, to tyle materiale. Mam nadzieję, że będę cenzurował. Żegna was mój cień, elo.